To koniec jego kariery. Chłopaku! Mówiłem ci tysiąc razy, żebyś się nie kiwał! W moim składzie nie ma miejsca dla podrabianych Brazylijczyków! Złaź z boiska, pakuj manatki i wynocha! Nie chcę cię tu więcej widzieć!
Tak? Nie będzie już więcej trener zabijał mojego talentu. Odchodzę do innej drużyny. To mi zrobił trener przysługę, a nie sobie.
Zaczynamy mecz. Zgrana ekipa, zgrane chłopaki. Będzie tiki-taka. Brazylijczyk przyszedł. <laughs> Come stai, chłopaku? <laughs>
Czupamy poja, trenerze. Zaczynamy bailando.
Ale to będzie dla niego lekcja pokory.